A witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Sub, dzwoneczek, like, a już bez przedłużenia zapraszam do oglądania. Dzisiaj mm, Brawl Stars z kolegą. Jak widzicie, jestem sobie już z nim. Mm, dobra, coś mnie zacięło dziwnie. Ym, co jest? W ogóle gra mi się już tak długo nie ładuje i jest fajnie, no i... No i lecimy. Ojojoj, co tu się wyprawia? Niestety on mnie tam podobno nie słyszał. Ciekawe, czy mnie prankował, czy co. No i po prostu się rozłączyliśmy. Nie, Wi-Fi nie mam. Ratunku! A jeszcze zginął. Znakomicie. No ja... Jeszcze mnie laguje, no. Masakra. Nie polecam grać w Brawl Stars na komputerze. No. Nie. Czemu on jest takim nubem? Hmm. Dobra, zobaczmy jego profil. Co on ma w ogóle? Bo mówił mi, że ma kurde wszystkie legendy. I ten, więc sprawdźmy, czy on kłamie. Mm, pyk, pyk. No. Okej, wezmę sobie tą postać. Ulepszę. I jeszcze raz ulepszę. I wybiorę. I zaczynamy. Dobra. Lecimy. La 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 la. Dobra, pyk. No i dawaj, dawaj, to dawaj. Dawaj, dawaj. Co? To tak się da? <laughs> X D. Pyk, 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 pyk. Hmm. Ty no. Było nie ginąć. Będzie na odcinku, że jesteś. Będzie na odcinku, że jesteś słaby. Dobra, weź mi, daj coś normalnego. Ja sobie wolę wziąć takiego Rico i nim wygrać, niż... O nie, bo on ma jakąś słabą postać chcę. Wezmę sobie Tika. A dobra. Po cholerę mi tara.
Lecimy. <laughs> Gdzie on ma Dynamike'a, a ja ten. O nie! Tylko nie to. No ja. Dlatego się nie pcha po Power Cubesy. Ja to już trwa. Najgorsze jest to, że ja nie wiem. Trzy minutki. Cztery. Dobra. Więc lecimy dalej. <laughs> Co tam się wy... Co? To tak się da? W ogóle w tym Brawl Stars taki nieogarnięty. Nie grałem w niego z dwa lata. Powrót do Brawl Stars, ten odcinek był bardzo dawno. Więc... Dobra, dawaj ult, ult! Czemu ulta nie zdążyłem dać? Ech, taktyka kamperka jest dobra, tylko... Właśnie o tym mówiłem. trzy, dwa, jeden. Jest. Znaczy taktyka kamperka to jest, że jedna osoba kampi się w krzakach, a druga, ta, która ma y, więcej power cubesów, po prostu, albo na odwrót, już nie pamiętam, y, po prostu idzie walczyć, no i no i właśnie o to chodzi. Taka prosta taktyka. Mm.
Dobra,
No i mama w tle oczywiście musiała być, jak zawsze. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Wow, wow, jak do tego doszło, nie wiem. Haha, on ma pewnie minus dziesięć, a ja minus jeden, nie no. I to się nazywa. <laughs> Ej, ja miałem dwa tysiące, co się stało? Czat. O, coś pisze. Zobaczmy, co on mi napisze. Um, jak coś odcinek nagrywam, gdzie jesteś nubem. <laughs> Hmm. X D. Ale nieważne, bo to, to, to no, nieważne. Znaczy tutaj akurat dobrze grał w tej ostatniej tej, ale no nie mieliśmy pierwszego ani drugiego miejsca. Ojej! Trzeba będzie zablurować. Tomek, nie no.
Ym, okej, ale nie wiem, czy nie zapomnę. Dobra, chyba osiągnąłem rek... A nie. Nie. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Ale beka. A czemu oni tam wszyscy tak przeklinają? Nie wiem. Zobaczmy, ile trwa odcinek. siedem minut. Także taki krótki odcineczek. Ym, to proszę nie, nie przeklinaj, ok? Bo nagrywam. Dobra. Ym, ostatnia runda chyba. Może... No nie, no nie, jeszcze coś piszę. No nie, no nie, no nie. No nie, no nie. Proszę, aby to było coś ładnego. A, dobra, to by było na tyle. Taki krótki odcineczek i żegnam was. Nara!